Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcineczku. Dzisiaj jesteśmy na Żarze. Dzisiaj nagrywamy drona, dron pierwszy raz w górach na Żarze, dostanie zaraz kamereczkę, będzie nagrywał cały dzień. Nie żebym liczył na to, że się wywali czy coś, ale dam mu kamerkę na cały dzień, po prostu ja sobie będę nagrywał z tej, on będzie nagrywał z innej i może coś z tego zmontujemy.
Nagrywacie już na pierwszych przejazdach.
No, dron musi wszystko nagrać.
No bo na pierwszym może się najłatwiej walić.
Aktualnie czekamy na Jakuba Kaszyckiego, który pompuje amortyzator od ponad pół godziny.
Dobra, panowie, czas się rozgrzać. A rozgrzewkę poprowadzi dron.
Ła.
Na rozgrzeweczkę Easy Line.
Tam kilka razy pojeżdżę, bo bym prawie dwa razy wypieprzył w drzewo, będziesz miał na nagraniu.
Ale ja pierdolę!
Fu! O kurwa! Ha! O!
Zerwałem chyba łańcuch. Ja no muszę się zatrzymać. Dobra, jedziemy bez łańcuszka. Szybki serwis w wagoniku. Trzeba założyć łańcuch, dać spinkę. Niestety spinkę mam tylko pod 8 rzędów, łańcuch pod 10, ale że to jest mniejsze, to jest większe, to spasuje. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dobrze poszedł. Jedź, jedź!
O kurwa! A! Kurwa mać! O kurwa, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Sorry, Pawełek. Ja do downhill już nie jadę. Dole to. 30-centymetrowe, jasne, kurwa. O kurwa. O kurwa! O! Ja dole! Wy kurwa! Wy kurwa, dole, nigdy z wami kurwa już nie jadę. Ała kurwa! Ale ja nie jadę już z wami. Dole, ja tą trasę. Mówiłem kurwa. Pytałem. O ja dole. Łatwe są dropy. Kurwa. O kurwiszon.
Za przysięgam. Jedź, jedź! O kurwa! Ja p***dolę! Pawełku, to nie dla nas, wiesz? Kurwa, mówiłem! Pytałem! I wypiłem! O ja p***dolę! O kurwa! Ta! O kurwa, sorry Pawełku. Ja chyba tu gdzieś zejdę, wiesz? Ja tu schodzę. Chcesz, to se jedź. O kurwa! Ja dole! O Miszon! Kurwa, złą trasę wziąłem. Przysięgam zakurwić.
Czemu? Czemu chcesz mnie bić?
Łatwe to!
No a jakie? Jakbyś to leciał, to by było łatwe, a nie schodził jakimiś innymi trasami.
Jak ja teraz mam zejść?
A sam nie wiem, ci powiem, <laughs> że łatwiej było zjechać niż zejść.
Dobrze, jesteś downhillowcem.
Wypłaszczone nie ma korzeni, a kurwa kamienie to co? Tak mi powiedział! Wypłaszczone nie ma korzeni!
Ej, dron ma taki głos, jakby płakał.
<laughs> Ta, mówiłem przecież, że tam po heblach trzeba dać.
Ale tak mnie kostki nakurwiają.
Dron, nie hamuj tyle, bo zagotuję przez ciebie heble! To są głajdy, Byniu! Tutaj trzeba trochę szybciej, żeby ich nie zagotować.
Sorry panowie!
Chill, CJ! Za tobą jedzie tylko 5 osób, nie przejmuj się.
Kurwa ile?
5! Ostatnia banda step down i hopa, lecisz, lecisz, dron, lecisz!
Kurwa!
I co mówisz do mnie A, nie, Instagram mój, Instagram.
Dobra, weź to wyłącz, bo w sumie trochę bez sensu.
I chuj.
I Instagram podłoga, szlos podłoga.
To wyłącz, to wyłącz. To wyłącz, wyłącz.
Wow, husaria!
Co?
Ładny whip.
Ale nie odkręcony pewnie jak zawsze.
Dobra, tam już widać, że pada, lekko grzmi. Chyba widać. Tam powiedzmy od tamy jakieś 3 km i myślę, że już pada. Ale sobie siedzimy, bo akurat jeszcze jedzie dron oraz Paweł. Chyba jadą, tak mi się wydaje. No i siedzimy i zaraz pewnie polecimy znów całego Alaina lub Alaina do DH. Dobra, chłopakowie, chodźcie.
Masz dętkę zapasową?
Nie mam. Ja na dole. Dasz? No tam. Dawaj, bo ktoś za nami jedzie. Dawaj, dawaj! No p***oj! Dawaj, Kaszycki!
Kurde, nie? Daj mi coś nagrać.
Dzień dobry, chcę wam coś wytłumaczyć. Pada deszcz. Podoba mi się to bardzo. Ponieważ... Proszę mnie nie nagrywać tak z bliska. <laughs> Ponieważ było zbyt sucho i się ślizgaliśmy. Teraz pada deszcz. Więc teraz nie będzie ślisko. DH plus po deszczu, więc mam nadzieję, że będzie troszeczkę bardziej przyczepny. No, bandy od razu lepiej się jedzie. Już tak zabawnie nie wybijają na różne możliwe strony świata. Udobita obręcz leciutko, to się z tym jednak nie dzieje. Wow! Ale mnie wydupiło na dziobaka bokiem. Ty, znowu coś nie tak robię. Ewidentnie, skoro mnie tak wywala.
Opona z przodu mi się rozszczelniła. To dlatego mnie tak dziwnie wybijało. Trzeba będzie ją dopompować. Bo czuję, że zaczyna mi uciekać na bandach. Dobra, więc jak się okazało, powietrze ucieka mi gdzieś koło zaworka. Był problem z dostaniem takiej dętki, bo na serwisie już takich nie mają, więc wzięliśmy poprzednią dętkę od Kuby, bo swoją jakby mu oddałem, załatałem ją i mam nadzieję, że jakoś się to utrzyma.